Witam w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 3 Ostrze Armagedonu. Dobra, co ja tutaj robiłem w ogóle, bo nie pamiętam. Z tego, co tutaj widzę, to Mutare jest w stolicy. Mutare jest w stolicy. Czy tutaj nikogo już chyba nie ma? To odzyskałem wszystko. Tu nikt mi się nie plącze. Dobra, ale tutaj na powierzchni się dzieją różne rzeczy dziwne. Dobra, tu wygląda bezpiecznie. No, czyli on tutaj sobie łazi. Niedługo pewnie mi wyjdzie. Pieniędzy nie mam, więc nic za bardzo nie porobię. A, pamiętam. On mi chyba tutaj zaraz wyjdzie i Alamar będzie w opałach. Tu więc czekamy, czekamy. A, Gunnar. Gunnar tutaj się przesuwa. Jakąś tam w miarę... O, i tutaj jest zameczek. Znaczy fort na wzgórzu. To by mi się przydało, ale nie mam pieniędzy. Jest jeden punkt wiedzy, bardzo przydatny. Dobra, fajnie, że to odkryłem. W następnej turze już tutaj sobie wejdę. Będę miał pieniążki. Jedit. Jedit, a skąd ty zaczynasz? A ty powinieneś w ogóle tu iść chyba, nie? Stoisz, czekasz. A i tu za darmochę sobie możesz wziąć. Nie możesz. To przejdziesz tutaj i odtąd zaczniesz. Czy te smoki jeszcze? Dobra. Polecisz do tych smoków. A może po te minotaury? Niech będzie. Zobaczymy, co się będzie działo. Puszczam turkę, ponieważ nie ma pieniędzy, nie ma ruchu. No i tak jak mówiłem, tak jak podejrzewałem. Alamar w opałach. I to jeszcze przez taką gościówkę, co ona tutaj za dużo nie ma. Siódmy dzień. Ja spróbuję to ukrycie.
No zobaczymy, w razie czego będę uciekał. Może mnie nie zaatakuje. Nie wiem, jak długo to ukrycie będzie trwało. Ale Gunnar. No to bym priorytet. Te smoki ulepszę. No i ciekawe, kogo tutaj spotkasz na dole. Kto tu jest i czym dysponuje? To jest pytanie. Nie no, nie będę się cofał. Nie będę się cofał. Najwyżej polegniemy. Da radę uciec. Tu, ty, tu, no jeszcze taka. Ty czekasz. Ty też poczekasz. A Mutare? Co zrobi Mutare? Teraz jak się przechodziło tutaj? Nie pamiętam. A, już pamiętam. Dobra. Już pamiętam. Mutare musi iść tutaj. Ale może by tak ulepszyć sobie te smoki tak samo? Jak to zrobić, żeby było dobrze? Myśl, siwe myśl. Dobra. Przeniesiemy się tutaj. Przejdę się na te wzgórza, dobra. Ty czekasz, ty silny dzień.
Dobra. No, zaatakował mnie. Czym on dysponuje? No ja mam lepszą armię. Tak mi się wydaje. Czego on ma tak przeżliwie dużo? Niczego. Tylko że ja też tutaj nie jestem. Oprócz tych smoków. Tymi smokami muszę robotę zrobić. Ja tu się skoncentruję chyba na tej stronie. I poświęcę mięso. No nie mam innego wyjścia. Dobra. Nie wiem. Dziwne ustawienie, ale no tak zrobię. Zacznę tak. On już użył czaru. To co ja tutaj mogę fajnego sobie zrobić? Mam wskrzeszenia. Mam wskrzeszenia. Czy używać wskrzeszenia? On mi tutaj tych rozwali. Dobra, zobaczę. Na razie 16 punktów. Na to mięso się opłaca. Dobra. W ten sposób. Może ciebie trochę uszkodzić. Do ciebie się w ogóle przejdę. O, zamieniła mnie w kamyk.
5 mięsa zostało. Dobra, obrona. Teraz tak. Chyba zaryzykuję tego tutaj. W ten sposób. Teraz wskrzeszenie moich obserwatorów. Idą harpie na harpie. No i w drugą stronę też. 11, 5. Dobra, strzelimy. Ale idzie mi w te smoki teraz opór. Ile mu im zostało? Sporo. Sporo. Fajnie, że je ulepszyłem. Myślę, że czas wskrzesić troszeczkę harpi, tak jest. I teraz. Tu 11. Te harpie i to. Dobra, czas na chimerki. I uciekł. Jakie straty z mojej strony? No to mięso stracone. A reszta to tak delikatnie bardzo. Gunnar, 4,5 tysiąca doświadczenia. No i też mnie zaatakował. O kurczę. Nie ucieknę. Ucieknę. Uff, jaki fart. Ale szczęście. No tutaj to naprawdę. Upiekło się. I to bardzo. Fart jak nie wiem. Dobra, może tutaj wykupimy ciebie. Jeszcze jest Days. Dobra, Lamar. Schowaj się na razie, będą pieniążki. To wykupimy ci armii trochę. Chociaż mógłbyś tutaj w sumie już latać. Nie, dobra, bądź schowany na razie. Dobra, Dimmer, takie tam. Takie tam.
Tu mi ktoś wyszedł, wyszedł pomarańczowy. Wyszedł Geon. Więc będę musiał się cofnąć. Jak jest tutaj? Tu uciekałem stąd. To jest ta pyry, co za mocna nie jest. Gdzie on jeszcze był? On jeszcze tu gdzieś był chyba. Czy nie? Dobra, w następnej turze dojdę. Tutaj tak sobie zbieram to systematycznie w miarę. A i Gunnar, który wygrał walkę, jest tutaj. No okej. No dobra, przejdę tu, a tu nic nie ma. A nawet nic nie będę wykupywał. Sprawdzamy teraz dalej. Oj, sorry. Już zawadziłem mikrofon. Dobra, tu tak. Tutaj. I ty, biedaku, no weź. Te harpie. A i tu były jeszcze te mantiksy. Dobra, może na razie nie, może tak zrobię. I strzelających wykupię. Dobra, i teraz tych zbiorę i pójdę na te smoki. Dam radę. Bo to już pora. Dobra, zobaczymy, co robi przeciwnik. Tu mi się włóczy. No tu jest u siebie.
21 tysięcy, troszeczkę pieniążków brakuje. To sobie jakoś dam radę uzupełnić. 21 tysięcy, no to jeszcze troszeczkę. Dobra, jeszcze na wszelki wypadek zrobię tak. Dobra, mamy czarnuchy. No, jeszcze jak już tu jestem, to załapię ten punkt wiedzy. Dobra, ty tu rekrutujesz. I on się chyba wycofał, co? Ale jeśli się wycofał, to może go tutaj gdzieś widzę. Nie, zakryte to jest. No, na chwilę musiałem zrobić przerwę. Zaraz, co ja tu robiłem? Co ja tu robiłem? Dobra, gitary tu zaraz się cofnie. Nie mam hajsu na pewno. Czy on mi gdzieś tutaj podchodzi? A, sprawdzałem, chciałem sprawdzić, czy ten pomarańczowy gdzie się cofnął. Ale te przejście jest zakryte. Tu mi nigdzie, na razie mi nie idzie. Ty z tymi smokami, no to zawalcz, zawalcz, spróbuj swego szczęścia. Dobra, rozpoczynamy bitwę. Poczekaj. Ty strzelisz. Chociaż w sumie tych sześciu to już mogło wziąć na siebie kontratak, co? Też tak trochę źle zrobiłem. Tu będzie bez kontrataku. A na wszelki wypadek w tą stronę. A, był kontratak. O. To które? To te są ulepszone, tak? <laughs> Ale zjebutałem. Dobra, nieważne. Ważne, że go zaraz roztrzaskam. Wszystkim, co mam. Rzucam się do ataku. I właśnie to się stało. Dobra, no harpię straciłem. Ale będę miał podstawowe łucznictwo i +1 do obrony. Nie mam hajsu, więc nic nie będę mógł rekrutować. Ty sobie tutaj biegasz, łazisz, zbierasz. Rekrutujesz. Gunnar. No tutaj fajny ruch, bo idę w nieznane. No weźmiemy te doświadczonko.
Teraz tutaj miasta nie będzie. To może jak będę wracał, co? To kolejne rozwidlenie. Jest zameczek. Znaczy zameczek, miasto. Mało parę, mało parę. Myślę, że da radę. Nawet tym wojem. Sobie tutaj kogoś, kogo na przykład. Mało mam tego wojska. Nie za dużo. Może tak by zrobił? Ci tu, ci tu. W ten sposób jakoś może. Tak spróbujemy. Nie powalczę, nic nie porobię. Dobra, puszczam turkę. No fioletowy tutaj się zbroi nieźle, wymienia się tymi wojskami. Dobra, ja tu obrona. Wracamy do stolicy. I muszę się tam przejść. No teraz tym akurat. Dobra. Czarów będzie... Dobra, strzelających jak najbardziej. No smoków teraz już nie zrekrutuję. Zaraz hola hola. Właśnie, jak teraz zrekrutuję te chimerki, to nawet na nie mi hajsu nie starczy. Dokładnie. Zainwestuję trochę tutaj. Przelejemy surowca. Bym powiedział nawet sporo. Tego też. No. Ile jest hajsu? To jeszcze 23 tysiące. Dobra, ponad 100 chimer, no to fajnie. I tak. Dobra, Mutare. I ty tutaj się już w tą stronę udajesz. Tu mi ten pomarańczowy chyba znowu wyszedł. Agit tym razem. Wtedy ktoś inny chyba był, tak? Geon. Teraz Agit, czyli jeszcze więcej wojska będzie miał. No dobra, spoko. Zaraz, kto tutaj był? A ty byłeś tutaj, Dimer. Dimer, ty znowu nie zrekrutujesz sobie tych smoków. Tak? Nie, zrekrutowałeś? Nie ma tutaj nic już do rekrutacji, więc cofnij się.
A ty tutaj nie zrekrutowałeś. Nie miałeś, już nie starczyło dla ciebie hajsu. Dobra, jest ten Gunnar. Gunnar będzie walczył. Wataha. Ale mało, mało. Może dam radę, co? Nie wiem. Darkhold. Chyba miałem już takie miasto kiedyś. Próbujemy, co? Pewnie, że próbujemy. I kto tutaj jest? No, powinno być dobrze. No tak. Tymi trzema na pewno wlecę. Tutaj przeatakuję tą stronę. Dobra, rozpoczynamy bitwę. Wieżyczki poszły. Może na tej wieżyczki najpierw tutaj jakby dało radę. No nie dało rady. I teraz ważny ruch. Tu tak. Jeden smok dostał 90. Ale już tego smoka zostawię i tutaj tak. Ok. Dobra, poszła kontra, nie ma smoka. Tutaj ciebie koniecznie. Tu ciebie koniecznie. No ty czekasz. Ciebie trzeba pomniejszyć. Dobra, nie ma wieżyczki. I teraz ciebie najpierw. Ciebie. I ciebie. Teraz na wszelki wypadek, o te wskrzeszenie, będę musiał sobie niedługo punkty magii odnowić. Tutaj chyba większych strat nie miałem. Chimera chyba mi nie padła. Dobra, bez strat. 3388 punktów. Kolejne miasto, jeszcze lunetę zdobył do tego. I tu jest jakiś... A czy tutaj będzie przejście? Pewnie tak. Dobra, ale ja wejdę sobie tutaj do miasta i poczekamy. Odnowię sobie punkty magii.
Chociaż jeszcze jedno. Ma ile ruchu? Ma sporo ruchu. Zrobię jeszcze jedną małą rzecz, bo jednak trochę mnie to trochę nurtuje. Trochę mnie to trochę. Fajnie powiedziałem. Trochę mnie to nurtuje. Co tam jest dalej? Dobra, trochę tego. Troszkę tego. I stać mnie na Dejsa. I jak tutaj jest? On niech idzie i to podkrywa tutaj. Troglodyci. A tu stoi Gewolf. Skubaniec, nie zauważyłem go tak na pierwszy rzut oka. No to Gunnarze, dojdziesz go. Wpadniesz w niego. Zanim wpadnie mojego przyjaciela Dejsa, Deuce'a, czy tam jak on ma. Dobra, tu tak, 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 okej, rozpoczynamy. Tu w tą stronę damy. Może niech on już tak za bardzo sobie tutaj nie strzela. To mnie nie rusza. No dobra, przejdziemy kawałek. Jak nie wiem, w kogo mam strzelać. Jeszcze na jedno wskrzeszenie mam, fajnie. Bo ich troszkę straciłem. Żeby jak najwięcej ich rozbić, żeby oni już tutaj żadnych szkód nie robił. No i super. Ok. 3100 punktów. Nie straciliśmy żadnego wojska. 20 poziom Gunnara. Zaawansowane dowodzenie. Dobra, jest fajnie. Jest fajnie. I co teraz? No teraz kolej na Pyrę. Do Pyrę się zbliża Mutare. Ale to już tą walkę zobaczymy w kolejnym odcinku. A teraz dzięki za uwagę. Na razie, hej, cześć.